Cała ta historia z dziesiątkiem tysięcy oficerów polskich będących w niewoli rosyjskiej i rozstrzelanych pod Smoleńskiem staje się potworna. Niemcy odkryli i odkrywają coraz to nowe groby masowe wypełnione po brzegi trupami naszych oficerów. Dalsze badania są w toku i Niemcy obiecują nawet identyfikację licznych zwłok i publikację listy z nazwiskami. Pierwsze badania wykazały, że ta cała makabra odbyła się wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Niemcom oczywiście nie chodzi o to, że są to oficerowie polscy, ale o propagandę przeciwko Rosji i komunizmowi. I pomimo, że mówią o tym Niemcy, którzy w tej chwili uśmiercają w obozach nie dziesiątki, ale setki tysięcy ludzi, wrażenie odkrycia tych masowych grobów jest jednak ogromne. Jako Polak jestem na każdym kroku zapytywany przez sceptycznie i niedowierzająco nastawionych do tego Francuzów. Bo Francuzi nie nie wierzą, lecz nie chcą uwierzyć, uważając to za chwyt propagandy niemieckiej i posuwając swą niechęć do uwierzenia, do twierdzenia, że to sami Niemcy wymordowali tych ludzi. Na pytania odpowiadam krótko. Nie mam żadnych obiektywnych powodów, aby nie wierzyć, że zrobili to Rosjanie. Jestem od pierwszej chwili przekonany, że jest to istotnie robota G P U. Gdy myślę nad tym, mam uczucie, że od miesięcy już oczekiwałem jakby jakiegoś takiego cas de théâtre. Nie ma we mnie żadnego uczucia niespodzianki. Wprost przeciwnie. Poczucie, że to jest właśnie normalne, że jest w tym konsekwencja rozwijająca się wolno jak nitka z tego samego kłębka już od wielu miesięcy. Ustosunkowanie się Rosjan do Polski, pomimo wszystkich dyplomatycznych krętactw, jest wrogie. Do dziś dnia rząd polski nie może załatwić sprawy deportowanych do Rosji. Nie może doszukać się ludzi. Wymordowanie tysięcy oficerów polskich nie byłoby niczym wyjątkowym. Wprost przeciwnie, niewymordowanie ich byłoby raczej dziwne. Jest to unicestwienie części polskiej inteligencji, o której Rosja wie, że nigdy nie zechce ona pogodzić się z programem komunistycznym. Katyń to po prostu wykonanie jednego z punktów programu, który przygotowany jest dla Polski.
Ale nie tylko Francuzi, lecz nawet wielu Polaków nie chce w to uwierzyć. Jest to klasyczny przykład wiary w iluzję, przykład przemożnego pędu do zakłamywania się i zakłamania się. Bo Rosja bije Niemców, bo Rosja jest aliantem, bo Polska powstanie pewnego poranka, oczywiście wielka, silna i niepodległa. Dużą literą nawet w przymiotniku. Na tym i na tysiącu innych przykładów widać zgubny wpływ pijaństwa we mgle ideologicznej. Gdy rozmawiam z ludźmi, ciągle słyszę: ależ pan jest pesymistą. Nie jestem żadnym pesymistą. Mam po prostu zwyczaj mówić, że teatr jest do połowy pusty, wtedy, gdy inni mówią, że teatr jest do połowy pełny. Staram się widzieć rzeczy, jakimi są i nie stosować do wszystkiego ideologicznej mgły i zadymienia, chorobliwego optymizmu. Ludzie nie chcą myśleć, boją się myśli trzeźwej i raz po raz narażają się na rozczarowania wprost proporcjonalne do stopnia napięcia ich idealistycznego optymizmu. Czy jak nazwać tę bzdurę? Jakaś filozofia happy endizmu, właśnie to zakłamanie jest chorobą naszego wieku i uniemożliwia zupełnie dostosowanie się i nadanie jakiegoś lepszego kierunku temu szaleńczemu pędowi, w który zostaliśmy porwani. Coraz bardziej pogłębia się w ten sposób przepaść między człowiekiem i jego kłamliwymi iluzjami, a życiem. Coraz dotkliwszym staje się ból i cierpienie wieku. Nie wolno idealizować byle czego, bo wówczas wszystko się wypacza. A ludzie uważają za swój obowiązek idealizować nawet gu, bo to ładnie i przede wszystkim wygodnie, pozornie i na krótko.